Kolejna naszego konkursu to Diana Dyda. Diana ma 7 lat. Jej ulubione zachoplenie to zajęcia z piwą. Krim z piwu zajmuje się jeszcze i współczesnymi tańcami. Uczestnicza festiwali, miejskich koncertów, także ukraińskich konkursów. Solistka Estradno-Wokalnej Studii Harmonia. Diana przyjechała do nas z Legionowa. Zapraszamy na scenę naszą młodą artystkę. Diana zaśpiewa na nam piosnionę słoneczny winoczek. Wasze oklaski. you